Cześć, cześć, cześć! Witam Was na naszym kanale No to gramy!
No to gramy!
A dzisiaj sobie będziemy grać w grę, która nazywa się...
Grow! Obby, tak?
Tak.
Czyli tutaj rośniemy albo malejemy, tak?
Rośniemy.
Wow, jaka jesteś wielka, Monika!
Tadam!
Graliście już w tą grę?
<laughs> Właśnie.
Napiszcie nam w komentarzach i oczywiście klikajcie dużo łapek w górę, subskrybujcie kanał nasz, no to gramy.
I subskrybujcie ten kanał.
Dobra, Monika, zaczynamy, tak?
I zobacz, można być jeszcze takim malusieńkim.
Taki mini, mini, mini. O, jaka mini, mini Moniczka.
Juhu, juhu.
Dobra, Monika, startujemy.
Tutaj trzeba się bardzo zmniejszyć.
No bo to jest mysia dziurka. A dlaczego ma takie coś fruwa koło ciebie? Co to?
Nie, to jest takie coś takie. Nie.
Dobra, następny checkpoint, tak?
Dobra, tam, tam, tam. I tutaj będzie trzeba to chyba jakoś przeskoczyć czy coś.
No, to chyba jak będziesz taka mała, to na pewno... Ej, o co chodzi?
O co chodzi? Chyba nie mogę się tak szybko, tak jakbym ja zrobiłam cyk i już.
Chyba nie. Troszkę wolniej, troszkę wolniej. Tak skup się, skoncentruj.
Dobra, dobra, spokojnie. Uwaga, uwaga.
Coraz wyższa, coraz wyższa. Dobra, przeskakuj.
Uwaga. Hop, hop.
Hop, świetnie, dobra.
Dobra, teraz tutaj i tutaj będą one mi znikać.
Teraz idziemy po tych kolorowych klockach. Co ty gadasz? Czyli musisz szybko...
Patrzcie. Trrrr.
Yeah!
Juuu, udało mi się.
Ano, rzeczywiście, wszystko za tobą zniknęło.
No, dobra, tutaj może się troszeczkę pomniejszę, żeby mi było łatwiej. Prawda?
Czyli tutaj regulujemy tym swoim wzrostem.
No jasne. O, myślałam, że to będzie proste.
Czyli to jest taka dodatkowa... A, nie możesz na tych kolorowych, tak?
No właśnie nie mogę.
Może za mała jesteś, jak myślisz?
Nie, nie, chyba na wielkość to jestem dobra, tylko po prostu tutaj źle wskoczyłam.
Aha. Rozumiem, zahaczyłaś. Dobra. Jest, super.
Okej, udało mi się i teraz tutaj.
Kolejny checkpoint. Tutaj też...
Tutaj jestem taka malutka, bo wiecie,
A, no właśnie, żeby nie zahaczyć tych czerwonych bałek, bo one zaraz nas tu spalą, prawda?
to jest bardzo proste, no prawda, prawda.
To było proste, no.
Okej, tutaj też będę...
No nie, Monika.
A, czy ja muszę na to? Myślałam, że ja nie mogę tutaj.
No czerwone spalają, czerwone spalają. Nie wchodź nigdy na to.
Tak.
Uważaj.
Pomniejszę się, żeby mi było łatwiej. Wow!
To.
Widzieliście, jak wysoko się skacze? Znaczy tak jakoś mega szybko się skacze. Zaraz pokażę.
No to musisz to potrenować troszkę.
Patrzcie.
Czyli tak nie za bardzo dobrze ci idzie jak na początku.
Czekajcie. Hop!
No, wow, wysoko też.
Tak jakoś... Patrzcie, patrzcie, idę i hop! Tak szybko mega.
No dobra. No to przeskakuj teraz.
Hop! Widzicie, o co chodzi?
Ej, co jest?
O nie, ale jestem tu słaba, serio.
No dawajcie tutaj mnóstwo łapek w górę, żeby w końcu się udało Monice przejść.
No właśnie, no bo chyba coś nie klikacie tych łapek w górę, no.
No właśnie, nie widzimy waszych łapek w górę. Może dlatego nie możemy przejść tego. Proszę, kliknijcie te łapki w górę. Teraz, teraz.
O, teraz klikacie, bardzo dobrze, super, mega.
O, teraz klikacie. Tak, tak. I coraz lepiej Monice idzie.
Dobrze. O, dziękuję za łapeczki, okej.
Coraz dalej, coraz dalej. Dziękujemy. A teraz sprawdzimy zaraz, czy kliknęliście subskrypcję.
Tak, mhm. Możesz przejść nad tym labiryntem, kiedy będziesz ogromny.
Sprawdzamy, czy wszyscy kliknęli subskrypcję. Bardzo prosimy.
Czyli nie muszę sobie tutaj główkować, tylko mogę.
A może lepiej na początku przejść jako mały i zobaczyć, czy się uda przejść ten labirynt, co?
Dobra, tylko nie będę robiła tak i sobie patrzyła, dobra? Dobra, uwaga, uwaga.
Aha, no tak, bo to będzie zbyt łatwe. Uuu, ale tak to można się bardzo łatwo zagubić. Czy w lewo, czy w prawo.
No tak. Okej, tu.
Wszędzie może być tutaj jakaś ślepa uliczka.
Ja idę po prostu tak na
Ej! Doszłaś! Jak się...
Aha, nawet nie znałam tego labiryntu.
Świetnie ci poszło, od razu, za pierwszym razem.
No, mega. Dobra, tutaj się zmniejszę.
No, widać, że nasi widzowie klikali dużo subskrypcji, prawda?
Tak, i łapeczek w górę.
No właśnie.
Mhm, super, dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
O, tutaj to bardzo proste, tylko się zmniejszyłam, żeby tutaj nie zawadzić o tą chyba lawę, prawda?
Lawę tą wstrętną, no dobra.
Dobra, zobaczcie, jaki tam ogromny człowiek spadł.
Tu mamy...
O, tam leci.
<laughs> No.
Okej, jak to przejść? Czyli tutaj się troszkę bardziej powiększa. Hop!
Wow.
Hop!
Wow. A tu czerwone nie spalają?
Hop! Nie, tutaj jest tak...
Myślałem, że spalają. No dobra, a teraz po piłeczkach, po piłeczkach.
Okej, a patrzcie na to. Mam pomysł.
Piłeczki też będą znikały, czy... Uuu, jak to zrobisz? Jaka wielka Monika!
Nawet chyba nie muszę
A, ratunku! Spadliśmy, wypadliśmy z planszy.
Oh no! Och, no trudno. Dobra.
Monika, próbuj dalej.
Tutaj muszę po prostu to chyba tak oprzeskakiwać, bo inaczej mi się nie uda.
To nie jest takie proste, prawda? Przez te piłeczki przeskoczyć, Monisiu.
Nie, w ogóle to nie jest proste. To jakie ogromne schody.
Siema.
Dzień dobry. Teraz mam pomysł. Musimy to przejść największym.
Tak myślisz?
Znaczy, no takie sobie daję wyzwanie.
A, wyzwanie.
Będę tutaj jednym tak jakby nogą była na tym, bo jak stanę po środku, to wiecie, wpadnę.
Aha. Aha. Wow.
Dun, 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 dun.
No ciekawe, czy przechodziliście tę rundę właśnie w taki sam sposób jak Monika.
Tak jak ta pani.
No właśnie, ta pani też się znika.
Okej, super. Ona się tutaj zablokowała, biedna.
No.
Tutaj się muszę pomniejszyć, bo już tutaj...
No, żebyś nie spadła. No dobra.
Nie, żebym wzięła tutaj ten checkpoint. Mam nadzieję, że mi się wziął. I tutaj będę takim malutkim felkiem. Albo dobra, bo nie.
Malutkim felkiem?
Nie, bo nie zdążę. Muszę być taka.
Dobra, próbuj. I szybko, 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 szybko skręcaj, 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 bo to wszystko znika za tobą.
Ale mega.
Szybko, Monika! Bo już ta tęczowe schody znikają za tobą.
Wow! Oh no!
O, no, już są coraz bielsze.
Szybko, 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 szybko. O nie, nie uda mi się chyba.
Szybko, szybko. Może ci się uda, ale szybko, szybciej musisz.
Oj, zatrzymałam się. Dobra, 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 let's go, let's go, let's go. Wow, jakie one wysokie. Wow, mam lęk wysokości, serio. Dobra, uwaga, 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 uwaga.
Ale i tak świetnie ci idzie, bardzo dobrze, ale nie możesz...
Zobaczcie, jak wysoko. Oh my god.
No dobra, nie rozgląda się teraz, tylko przechodź.
Wow!
Jest! Wow, akurat za tobą zniknęły, ale jesteś, wejdź w checkpoint.
Patrzcie.
No i tak, i spadłabyś prawie.
Wow! Dobra, co tutaj trzeba przez to przechodzić?
Dobra, idziemy. Wow.
Dobra, która wybieramy? Prawa czy lewa?
Ja mi się wydaje, że trzeba iść brązowym tym, czy środkiem, czy nie? Nie, no tak, no właśnie.
Nie, to by było za proste. Dobra, tym przechodzimy, tylko przechodzimy tak
Ale to będzie się chyba ruszało, no ale dobra, próbuj. Takim maluszkiem. Ej, co się stało?
Czyli to trzeba tym przechodzić?
No nie wiem, no próbuj.
Co?
Próbuj, no idziemy tu.
Już?
Czemu to jest takie proste?
Nie, to było proste. Nie rozumiem, ale dobra.
Ła. Zobaczcie, wchodzimy teraz do paszczy rekina.
Patrzcie, rekina, uważajcie.
Dobra, tylko to muszę się troszeczkę pomniejszyć. Hop, hop, hop.
Uważaj, uważaj, Monika, skacz.
To jest jego, ten, taki migdałek, co nie?
A, migdałek, no. <laughs> Nie wycięli mu migdałka, jak był mały.
Ha!
<laughs>
No. Okej, super. Teraz mam pomysł. Przejdę to największym.
Nie uda ci się, przecież twoje stopy są teraz tak duże, że na pewno dotkniesz czerwonego.
A właśnie, że mi się uda. Zobacz.
Widzisz? Musisz być...
Bardziej moja głowa leci.
Głowa poleciała gdzieś w kosmos. Dobra. Nie może być taka duża, musisz być troszkę mniejsza.
Ojej.
O, dobra.
Czyli taka? Taka jest okej. To jest chyba mój taki naturalny rozmiar. Okej. Tutaj, tu będzie trudno, bo to jest takie...
No dlaczego trudno? No po prostu...
Przechodzę to bez puszczania tego klawiszu chodzenia, dobra? Bez zatrzymywania się.
No. No to próbuj, no. Tak, tak, tak. No to chyba tak to się nie uda.
Nie udaje się. Nie, muszę troszeczkę być jeszcze troszeczkę mniejsza, żeby to mi się udało i wtedy na pewno... Ej!
Ej, tutaj się przeniosło.
Aha, bo tutaj nie ma tego, nie ma checkpointa.
Checkpointa nie ma, no. Więc nie możesz za bardzo kombinować, bo będziesz przenoszona cały czas do tyłu.
Wow, co mi się ścięło?
Próbuj.
O, no!
Monika, więcej koncentracji, bo nie przejdziesz tego nigdy.
Ha, jestem skoncentrowana. Co to?
No, próbuj, próbuj. Ale skoncentruj się lepiej.
Hop, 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 hop.
Nie rób głupich tutaj ruchów. Po prostu tutaj powolutku przechodź to, tak żeby się udało.
Dobra. Patrzcie, najlepiej to jest przechodzić. Chyba najlepiej tak.
Będąc małym.
O tak.
O, i tak troszeczkę pod kątem. No, świetny, świetny masz tutaj pomysł i ta dobra taktyka, tak, bardzo dobra.
Świetna taktyka.
No, no nie!
Ale ja nawet nie dotknęłam!
No musiałaś coś dotknąć, chociaż troszkę, przecież tak by cię nie spaliło i nie rozwaliło.
Ej, no nie, nie dotknęłam. Napiszcie w komentarzu, jak myślicie, czy ja dotknęłam tego czegoś czerwonego? No przecież nie! Jeszcze raz. Dobra, uwaga.
Próbuj, próbuj.
Podejście numer 1000 000 953.
W końcu ci się uda. Aj, no znowu to samo, w tym samym miejscu, Monika, koncentracji wielkie, więcej naprawdę, proszę cię.
O nie!
No bo jest, zobacz, zobacz, który raz już przechodzisz to, no tutaj ci się dobrze udaje, no wszystko przeskakujesz ładnie, a tu co?
No ja próbuję być skoncentrowana. O no!
No jeden, drugi, trzeci, czwarty, a teraz tutaj właśnie za chwilę jest problem, coś z tobą.
Ha!
Wow, przeszłaś, brawo, jej!
I co? Jest? Woo!
I co, już jest koniec?
Super! No tak!
Wow!
Udało się. Dobra, co tutaj mamy? Tęczowa ścieżka?
Wow!
Wow! I believe I can fly.
Jak ładnie!
Popatrzcie na to! Ole mega, super!
Gdzie tu możesz dojść? Aż do samego kosmosu? Aż do samego słońca?
Dojść do... No, chyba tak.
Jejku, naprawdę świetnie.
No. Patrzcie, drrrr. Jestem jak król w takim tym, co nie?
Ale inni mogą cię zobaczyć tutaj tak, jak jesteś, czy nie?
No, mogą, mogą.
Wow!
Ła, prawie bym spadła.
No, zaraz spadnie.
Dobra, super. Ło, mi idzie. Oczywiście to nie jest takie przymusowe, tutaj nie trzeba tego brać, ale ja sobie wezmę. Ja zawsze kocham te końce, na których są właśnie... Wow!
Jak jesteś wysoko.
No, na których są właśnie takie jakieś fajne, fajne rzeczy, fajne zabawy.
No, naprawdę, jesteś bardzo wysoko. Uważaj, nie spadnij, bo stąd jest bardzo łatwo spaść.
Patrzcie na to, jaki kolor.
O, już milion tych schodów chyba zrobiłaś.
A teraz tutaj sobie zejdziemy.
A może zrób teraz się taką właśnie większą. Zobaczysz.
Dobra, poczekaj, taka na górze, co nie?
Wow, taka na górze, taka największa będziesz, no.
Tylko żebym ja nie spadła.
Uuu, olbrzymia Monika. I teraz pokaż siebie tak z góry. Jak wygląda, patrzcie, jak jakiś pomnik.
Wow! Wow!
Jak taki pomnik.
Wow!
Wow.
Super, mega.
No i lecisz, lecisz, lecisz.
Wow! Popatrzcie! Jakie to było długie!
Widziałaś?
Oh my god.
Klikajcie łapki w górę pod filmem i subskrybujcie kanał.
Subskrybujcie ten kanał.
No to gramy.
Gramy. Oraz nasz drugi kanał Fiki Miki, Agatki i Moniki.
A teraz klikajcie filmiki, które widzicie na swoim ekranie. Oglądajcie inne filmy na kanale. No to gramy.
No to gramy!
Do zobaczenia. Pa, pa.
Pa, pa!
Następny film już w niedzielę. Cześć, pa.
Pa!